W Galerii Rektorskiej Uniwersytetu Szczecińskiego można zobaczyć niezwykłą wystawę pod nazwą Mój Port. Jest to indywidualne spojrzenie autora wystawy na port szczeciński.
Byliśmy na plenerze fotograficznym, mieli, mieliśmy okazję wejść na teren portu. No co, zostaliśmy olbrzymią przestrzeń, olbrzymią przestrzeń, bez ludzi, tylko z maszynami, urządzeniami, z dźwigami, co w pierwszym momencie mogło się wydawać troszeczkę mało interesujące, ale po dłuższej chwili no, przyciągnęło wzrok i zaczęło inspirować. Zaczęło inspirować do zdjęć, które tutaj właśnie możemy oglądać.
Dla autora wystawy szczeciński port jest pełny melancholii i zadumy. Zdjęcia przedstawiają pustkę i tęsknotę.
To jest, to jest moje indywidualny sposób patrzenia na, na tą przestrzeń. Czy każdy to poczuje? Trudno im powiedzieć, tak? Ja myślę, że ktoś, kto ma jakiś wyuczony, wyuczoną umiejętność patrzenia, który, który ogląda już niejedną wystawę, które, który nie analizował niejedno zdjęcie, myślę, że jest w stanie coś takiego odczuć, tak? Bo no, wszystkiego musimy się nauczyć. Musimy też się nauczyć czytać i odbierać sztukę, tak? Ja fotografię traktuję jako sztukę, jako dziedzinę sztuki i myślę, że, że tego można się nauczyć.
Według autora interpretacja fotografii jest dowolna, a opinie i reakcje zwykle są podzielone.
Ci ludzie, którzy widzieli same obrazy, mówili do mnie: Maciej, ale o co tu chodzi, tak? No, a ja z nimi zaczynałem rozmawiać, zaczynałem pokazywać im pewne szczegóły, kompozycję tych zdjęć, no i zaczęli dostrzegać też coś więcej niż, niż sam obraz, tak? Uczucia, które są w tym porcie i, i to było chyba najfajniejsza sprawa.
Zamiarem autora było ożywienie martwych urządzeń na fotografiach. Fotograf podjął się trudnego zadania. Ukazywanie emocji ludzi i zwierząt jest niczym przy próbie ożywienia przedmiotów martwych. Wystawa składa się z dwudziestu skrupulatnie wyselekcjonowanych prac. Zdjęcia można oglądać do końca sierpnia w Galerii Rektoratu Szczecińskiego przy ulicy Papieża Jana Pawła drugiego.
I miałem takich ludzi, którzy po jakimś czasie się do mnie odzywali i mówili: Maciej, słuchaj, byłem tam jeszcze raz, rzeczywiście miałeś rację, to żyje. I to jest chyba najfajniejsza rzecz, rzecz jaką słyszałem.